Miećka, a ty myłaś te śliwki? No bo nie wiem właśnie, one... Miećka, jesteś tam czy nie? Gdzie ona polazła? Cholera, no poszła, gumiaki wzięła. Trzeba poleźć do ogrodu. Nie wiem, czy to myć, czy to nie myć, cholera jasna, no. Ja chyba sobie herbatę zrobię. Cholera, zabałaganiła cały zlew, muszę w łazience myć tę herbatę. Tę szklankę. No zimna ta woda, to nie mycie w zimnej przecież. To w ogóle nie mycie. To w ogóle nie jest mycie. Wszystko dobrze. Dobrze, już pięknie. Co ja to wytrę tylko. Trzeba to w ręcznik wycierać. Jeszcze muszę cukier wsypać. Ach. Ależ ona to zawidłała, cholera jasna. Jak ona to zawidłała, nie mogę tego otworzyć. Cholerstwo. O, jest. Ale zawidłała. O, to trzeba. Muszę wsypać do cukiernicy, bo nie ma. W pokoju nie mam cukru już w cukiernicy, muszę sobie wsypać. O. A bardzo dobrą cukiernicę, o, proszę bardzo. Bardzo dobrą. O, proszę. O, potrzęsnę. I tutaj się jeszcze zmieści, o. Tu się jeszcze dużo zmieści. O, z czubkiem leję. Proszę. Po czubeczek, o. I potrzęsnę. I jeszcze wejdzie, o. O. Jeszcze wejdzie. Jeszcze po czubek wejdzie, o. Dobrze. No już tu się nie... Już tu. Jest z czubkiem. Muszę tu wytrzeć, bo mi Miećka się znowu będzie darła. Proszę Państwa, właśnie, proszę bardzo. Herbaty mam tutaj dobrą tą w torebce. Bardzo dobra herbata. O.
O, to już starczy, to teraz to wrzucę Miećce do szklanki, do filiżanki, bo to można na kilka razy taką torebkę przecież naciągnąć ileś tam herbat pod rząd, to jeszcze ona sobie zaleje. Dobrze. To zostawię tu. Wsypiemy. Wsypiemy. O, się trochę tu polepiło mi. O. No to sobie teraz łyknę. Cholera jasna, no. Nie sprawdziłem terminu ważności tego cholernego cukru, no.